Kochani, dzisiaj otwieramy Labubu. Dobrze, mamy takie. Ja myślę, ja bym chciał takiego mieć. Dobra. Otwieramy. Czekajcie, jak to? To ja nie wiem, jak to idzie. Dobra, już. Nie wiem, właśnie nie chcę tak tego zrywać, wiecie, tak mocno. Chcę tak na spokojnie to zrobić. Ale raczej się nam nie uda tak na spokojnie to zrobić. Dobra, po prostu otworzymy normalnie, nie chcę mi się cackać z tym. Jestem w ogóle dzisiaj rozebrany, bo miałem całą tą koszuleczkę. Właśnie. Ale wali to pudełko takimi rybami, bo ja to mam z Grecji. Ciocia mi przywiozła, dobra. Tak to, kochani, wygląda. Wy pierwsi patrzycie, ja nie patrzę. Takie. Mama! Legendarne! Legendarne Labubu! Kurde. Legendarne!
Ale jaja.
Co się stało?
4, 5. Kochani, nie wiem, o co chodzi. Patrzcie. Patrzcie to. Główka się rusza. Nie wiem w ogóle, o co chodzi, dlaczego. Ale ma 9 zębów. Nóżki ma źle, no źle ma, ale co. Labubu. O Jezu, ja mam Labubu, kochani. O co chodzi? Nie no. Czekajcie, jest coś jeszcze w tym. Nie ma, ale patrz, on kręci mi się tak głowa, no. Jutro to biorę do szkoły. No, Labubu. Dobra. Papa, kochani, widzimy się w kolejnym filmie.